Serdeczne podziękowania dla moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Dziękuję za to, że wspieracie moją audycję. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania nowej jakości mediów razem ze mną. A teraz zapraszam na podcast. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Wielka przyjemność, bo ze mną po raz pierwszy jest na kanale, więc dzień dobry i ode mnie, i od słuchaczy profesor Radosław Fiedler, Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa, Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Panie profesorze, kłaniam się nisko.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kiedy rozmawiam o Bliskim Wschodzie, czasami podczas tych rozmów wpadają pytania na temat tego, czy ten konflikt pomiędzy Izraelem a Iranem, sytuacja w strefie Gazy wpływa na sytuację w naszym regionie Europy, czy to też bezpośrednio dla Polski. Pojawiają się w tle odpowiedzi o obszarze energetyki, o dostawach ropy, gazu, rynki, słupki, statystyki, świat ekonomii. Druga też kwestia to relacje oczywiście, które mamy, czy to zarówno z Izraelem, czy to też z Iranem. Moi rozmówcy wskazują na to, że te relacje z Iranem zawsze były w jakiś sposób dobre, pomimo pewnej konferencji, ale o niej dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Druga kwestia to relacje z Izraelem. No, nieco trudniejsze. Dzieli nas polityka historyczna. Pytanie, czy Polska powinna włączać się aktywnie w ten dialog izraelsko-irański?
Znaczy, deklarowanie się na tym etapie po którejś ze stron jest nierozważne, no bo tak jak pan zwrócił uwagę na to, że mamy dyplomatyczne relacje z jednym i drugim i nie jesteśmy proszeni o to, żebyśmy zajęli stanowisko. I nas proszono zdecydowanie, na przykład sojusznik, ten nasz najważniejszy, Stany Zjednoczone, no prosiły, żeby sojusznicy USA się opowiedzieli jednoznacznie, no to wtedy jest inna sytuacja. Ale tu takiej sytuacji nie ma. Zresztą administracja Bidena zdaje się naciska na rząd Benjamina Netanyahu, żeby no, nie było tylko odpowiedzi w stronę Iranu. A taka jakby na wyrost wypowiedź pana Szejny, no tak takim zaskoczeniem przyjmuję i no Bliski Wschód jest skomplikowanym regionem. Bardzo też trzeba pewną dynamikę zrozumieć sposobu komunikowania się między Izraelem i Iranem. Wiadomo, nie mają relacji dyplomatycznych, ale to nie znaczy, że nie mają kanałów <laughs> informacyjnych między sobą. Jeszcze tam Stany Zjednoczone są w tym tle. I to może być pewnego rodzaju kontrolowane w późniejszych działaniach. To jest jeden ze scenariuszy, uderzenia, tak, że i z takie, to jest takich scenariuszy zawsze jest kilka, tak, i czasami jest ten czarny łabędź, który wypływa i tylko zmienia, ale może być taka, że no, będą się komunikować co dalej, są pośrednicy i zdaje się Iran informował Izrael, nie bezpośrednio pewnie, co zrobi i kiedy. I no, raczej nie było ofiar, tak?
Mhm.
I poważniejszych zniszczeń, nie były zaatakowane cele militarne. Nie były, przepraszam, były zaatakowane cele militarne, a nie militarne.
Mhm.
Czyli tutaj jest taka pewna konwencja, nie chcemy eskalować za bardzo. Odpowiadamy, żeby odzyskać twarz. Teraz no, Izrael tego 1 kwietnia wykonał atak. Jest no, na placówkę dyplomatyczną, tak, na konsulat. Teraz, jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, no to Iran stracił twarz i ją odzyskał 13 kwietnia. I jeżeli Izrael odpowie, no to znowu Iran traci twarz, znowu będzie musiał odpowiedzieć. Tak? I pytanie, w jaki sposób ta odpowiedź będzie się i będą się komunikować, czy raczej zaczną eskalować.
Tak.
I to jest to ryzyko i to jest wielki znak zapytania. Bardziej optowałbym za scenariuszem takiej wojny psychologicznej, jakby z punktu widzenia Izraela w jakiś tam sposób uzasadniono, bo ten atak no, nie był taki delikatny, tak? On jakby duży, ponad 300 środków napadu powietrznego różnego rodzaju i to nie był jakiś tam skromny, symboliczna odpowiedź. I ta wojna psychologiczna i jakieś ćwiczenia i posiedzenia gabinetu wojennego, no to jest normalne, tak? No, trochę potrzymać Iran w niepewności, zresztą Iran dosyć długo, kilkanaście dni trzyma w niepewności Izrael, komunikując, że na pewno odpowiedzą. Więc raczej optowałbym za taką zdecydowaną wojnę psychologiczną, ale jednak Stany Zjednoczone, ani Królestwo Arabii Saudyjskiej, ani Zjednoczone Emiraty Arabskie, ani Jordania, ani Irak nie chcą tej wojny. I no, żeby spojrzymy na mapę, no to trzeba przez Jordanię tam zrobić, tak? I przez Arabię Saudyjską,
Mhm.
żeby zaatakować Iran. W 2019 roku przez aktorów niepaństwowych została zaatakowana rafineria Arabii Saudyjskiej. To też pokazało to no, niebezpieczeństwo jakby eskalowania napięcia z Iranem. I Arabia Saudyjska daleka jest od takiej no, sytuacji, żeby wrócić do stanu sprzed 10 marca 2023 roku, kiedy doszło do porozumienia, odnowienia, jakby normalizacji tych relacji z Iranem, mediacje chińskie, tutaj niektórzy mówią, że oni tak Zaczęli weszli tak, że kiedy już było to dogadani prawie jedna i druga strona, ale no to był też sukces dyplomacji chińskiej. I teraz Arabia Saudyjska nie będzie chciała powrotu do <laughs> sytuacji takiej, gdzie no jest niepewność i Huti no, oszczeliwują terytorium Arabii Saudyjskiej i jeszcze Iran dodatkowo, jeżeli ten konflikt się wymknie spod kontroli. Raczej optowałbym za taką wojną psychologiczną, ale i Bliski Wschód jest takim trochę nieprzewidywalnym <laughs> regionem do końca też wiele lat się tym zajmuje i czasami są sytuacje dosyć zaskakujące, tak jak było no, takim może nie zaskoczeniem, ale pewnym zdziwieniem 7 października, że 380 km kwadratowych, że jednak jakby przeoczono albo chciano przeoczyć przygotowywania Hamasu do ataku na Izrael. Przecież to musiało być widoczne.
Tak. Wspomniał pan profesor o tej nieoczekiwanym, znaczy, że ciężko jest patrzeć na Bliski Wschód w kategoriach pewnika jakiegoś, no też jak jestem takim biernym podpatrywaczem Bliskiego Wschodu, lubię Bliski Wschód, lubię rozmawiać.
Służby.
Tak samo niespodziewana i tutaj chciałbym wrócić do tej wypowiedzi wiceministra spraw zagranicznych Andrzeja Szejny, tłumacząc też słuchaczom, bo wspomniał pan profesor o niej. Wiceminister powiedział, że Polska powinna wesprzeć Izrael w konflikcie z Iranem. Tak też wiceszef dyplomacji powiedział to w Radio Z, czy Polska powinna wesprzeć Izrael. Moim zdaniem Polska powinna okazać jakąś formę neutralności. Jakie jest zdanie pana profesora?
No przede wszystkim milczenie, tak? Nie deklarowanie się jednoznaczne, milczenie złotem w takiej sytuacji. Po prostu też mamy środki, mamy relacje dyplomatyczne z jednym i drugim państwem i można tutaj, ja wiem, że to jest pewien to problem z Iranem, tak? Bo Iran nas postrzega jako bardzo głęboko proamerykańskie państwo. No i to tak postrzegają nas. Kilkakrotnie byłem w Iranie na różnego rodzaju konferencjach, kuluarowych rozmowach i jakby jesteśmy no tak postrzegani nie zupełnie jako takie państwo, które gra, jest dużym regionalnym graczem i może jakąś sprawczość mieć taką i neutralność, można powiedzieć, żeby takie mediacje izraelsko- i irańskie robić tutaj w Warszawie. Mamy, tak słusznie pan zauważył, tę historyczną kartę uchodźców polskich, ponad 100 tysięcy, 42 rok przyjęty przez Iran, no to była brytyjska się polityka taka, Brytyjczycy to narzucili <laughs> Iranowi, ale no, Irańczycy się zachowali niesamowicie i pomagali tym. I ta karta jest bardzo pozytywna i zresztą te relacje były też historycznie poprawne, nawet pozytywne. I mamy tę historię, która jest za nami i którą możemy wykorzystywać później, gdybyśmy, no, trzeba uważać, tak, żeby co się mówi, co nie ma katastrofy, tak, żebyśmy też nie było tak, że pan minister wywoła jakiś poważny kryzys, tak? Tylko no pokazuje jakby to, że warto może posłuchać, zasięgnąć ekspertyzy, bo brakuje tego, tak? Wydaje mi się, że nawet różne, tak? Bo z różnych ośrodków, think tanków, przecież Państwo wykonujecie bardzo dużą pracę i taką uświadamiającą, i edukacyjną przecież. Są na to środki finansowe, żeby takie ekspertyzy, tylko dobra wola, tak, żeby no, wsłuchać się głosy ekspertów i co robić, jakie pomysły, jakie może, to jest idealizm, to co ja mówię w tej chwili.
No, tak,
A mamy decyzję taką MON-u, że likwiduje ośrodek Azji i to jest dla mnie bardzo dziwna sytuacja. Tak patrząc, to jest groźniejsze niż ta wypowiedź, bo no, zaplecze eksperckie, Azja rośnie w siłę, no Indo-Pacyfik, jak Amerykanie to określają, i tych ekspertów powinno być <laughs> znacznie więcej, <laughs> a tutaj finansowanie jest ograniczone, bo jest tak, jaka decyzja, że no są inne ośrodki, no zgadza się, tak, są i dobrze, i są jeszcze ośrodki zagraniczne, no to już w ogóle tego zupełnie nie rozumiem i właśnie później są tego typu wypowiedzi i nie, jakby też polityka może za tym iść, niezbyt rozważna i niespójna i taka niepewna, to będzie odczytywane przez te ośrodki zagraniczne, zwłaszcza pozaeuropejskie, które no, gospodarczo się bardzo prężnie rozwijają, idą gospodarczo do przodu i Indie, odczyt gospodarczy Chin jest dosyć pozytywny, to 5%, tak, wzrostu produkcji przemysłowej.
no tak.
Więc to jest tutaj dla mnie taka sytuacja trochę zastanawiająca pod tym względem.
Czyli
Lepiej było więcej tych ekspertów i ośrodków i finansowania niż mniej. Zresztą, że to nie jest jakieś duże obciążenie budżetowe. No, jeżeli takie wypowiedzi będą się pojawiać i to jakby taka bezradność jest, jakby to nie jesteśmy w tej lidze, jesteśmy państwem, które no, rozwija się dosyć dynamicznie. Mamy potencjał też do odgrywania nawet i większej roli w tym obszarze pozaeuropejskim. Oczywiście no, trzeba mierzyć siły na zamiary, ale taka spójność i pewna jakaś wizja i też Bliski Wschód, wstrzemięźliwość i poczekanie na to, co się wydarzy.
I dopiero w sytuacji, gdy no, nasz najważniejszy sojusznik będzie chciał, żebyśmy się opowiedzieli, no to tutaj trzeba się nad tym zastanowić, tak, ale tego nie ma.
No tak, jeżeli będziemy opierać, rozumiem, politykę na takim widzimisię i wypowiedziach dziennikarskich, znaczy wypowiedziach medialnych wiceministrów, a nie opartych o analizę nawet, czy to wiem, że funkcjonuje chyba Departament Afryki i Bliskiego Wschodu w MSZ-cie. Pytanie, ile liczy osób i czy mamy tam prawdziwych fachowców, to też jeszcze kolejne z pytań. Pan profesor słyszał też o jakiejś strategii bliskowschodniej dla Polski, czy też za tego nowego MSZ-u, który miał być tym lepszym MSZ-em?
No to jest jeszcze może
Za wcześnie.
no, za wcześnie, tak, a też mamy koalicję i no, z klucza politycznego są, nie chcę przekreślać kompetencji merytorycznych, tak, których osób, bo to też nie można tak robić, ale czasami ten odcinek jest taki bardziej wymagający, jeżeli się pewnych kwestii, pewnych tematów, no nie ma takiego zrozumienia głębszego, no to warto się tych ekspertów posilić tym ekspertami. Zresztą w Stanach Zjednoczonych jest ten revolving door, tak, drzwi obrotowe, eksperci przechodzą trochę tak do polityki, później tak wracają do rządu. I tutaj też, no, ja wiem, że to jest trudno, tak, kultura polityczna jest trochę inna, <laughs> trochę inne uwarunkowania, ale żeby tych możliwości było więcej, tak, nie likwidujmy tych ośrodków, twórzmy, utrzymajmy to, rozwijajmy i żeby tych ekspertów było więcej, jako właśnie podsekretarzy departamentów różnego rodzaju, żeby zasilali merytorycznie i też pomysłami na sformułowanie pewnej strategii. Zresztą no, Stany Zjednoczone też, jak pan zauważył pewnie, że mają strategię wobec Bliskiego Wschodu i ona potem idzie z taką sytuacją, z tą rzeczywistością, to się zupełnie nie spełnia, tak? Ta strategia Bidena, tak, czy przywrócenia porozumienia nuklearnego, potem to 7 października przychodzi, taki to właściwie w sumie pewnego rodzaju czarny łabędź, tak, bo to bezpieczeństwo, cała architektura zaczyna trzeszczeć w szwach Stanów Zjednoczonych, które chciały bardziej się skupić na Indo-Pacyfiku, no, siłą rzeczy muszą się mocniej znowu angażować w tym Bliskim Wschodzie, tak, także militarnie, dyplomatycznie i tak dalej. Więc on o sobie, no, ten region i pewnie nierozwiązane problemy, kryzysy przypominają o sobie i pojawiają się kolejne nowe, tak? I to jest taka niekończąca się opowieść. I też jeżeli spojrzymy na sytuację tak Stanów Zjednoczonych i negocjacji z Iranem, porozumienia nuklearnego, no to prezydent Trump jakby wycofał Stany Zjednoczone z 2018 roku z tego porozumienia nuklearnego, wprowadzając bezprecedensową presję sankcyjną, która nie doprowadziła do załamania gospodarczego Iranu, wręcz przeciwnie, Iran ma potencjał militarny, współpracuje z Rosją, z Chinami, sprzedaje ropę Chinom za pośrednictwem, no nie bezpośrednio Jest, no, ma pewien potencjał, mimo że nie rozwija się bardzo szybko, ale jest tam taki no, niewielki wzrost gospodarczy. I jakby tak patrząc na tę politykę, to jest taki problem, że Zachód został wypchnięty, bo nie mamy możliwości wpływania na gospodarczego, na współpracę z Iranem. Są jakby dwie szkoły, tak? Jedna szkoła mówi o tym, że jakieś porozumienia ograniczone mają budować pewne środki ograniczonego zaufania i rozwoju współpracy gospodarczo-inwestycyjno-handlowej i tak dalej. A druga mówi, no nie, bo to jest <laughs> reżim jest taki antyzachodni i póki właściwie zwolennicy Trumpa, takiej polityki, John Bolton przede wszystkim, tak, że teraz jest czas na reakcję Stanów, Stany Zjednoczone powinny bezwzględnie poprzeć takie operacje, żeby siłowo no, obalić rząd czy system władzy w Iranie. Ale no niemniej fakt jest taki, że Iran jest wypchnięty z orbity jakichkolwiek wpływów zachodnich no i siłą rzeczy, żeby przetrwać, no współpracuje z Rosją, z Chinami, ale ta Rosja jakby jest potrzebna do tego, żeby wyjść z tej izolacji i mamy taką sytuację dosyć trudną pod tym względem. To nie znaczy, że to jest jakiś strategiczny sojusz rosyjsko-irański, bo też mają, jeśli spojrzymy na historię, no to tam animozje historyczne przecież poważne i to też nie jest tak, że Rosja jest jakimś tam państwem, które no nie miało, było neutralne w historii <laughs> Iranu, raczej wręcz przeciwnie, tak, było mocarstwem kolonialnym.
Tak, drodzy Państwo, zachęcam też do obserwowania profili na social media, na X, Twitterze pana profesora, którego goszczę po raz pierwszy. To jeszcze tylko na zakończenie słowo. Minister Radosław Sikorski powinien zadzwonić do swojego odpowiednika w Iranie i wyjaśnić te słowa?
Ja nie wiem, czy to jest, żebyśmy nie nadmuchiwali czegoś, co jest raczej polityce czy sytuacji jakiejś wewnętrznej. Mamy ambasadora irańskiego, mamy jakieś, no jest, to byłaby przesada, to byłoby pokazanie, po prostu spuśćmy kurtynę milczenia nad tym, tak, żeby takich wypowiedzi jak najmniej się pojawiało, ale w ogóle się nie pojawiały, takie no nie do końca trafne i w takiej sytuacji lepiej zakulisowo działać, tak?
Tak jest.
A nie tak pokazywać, że się ten Bliski Wschód no nie jest bardzo skomplikowanym regionem i trzeba poczekać. Tak? Być może jest to teraz taka bazarowa wymiana i bez jakichś tam konsekwencji. Mam nadzieję, że wojna psychologiczna i to trwa i trzeba no, po prostu przyglądać się temu, tak? Pewnym niepokojem, tak, ale nie mamy wpływu na to, co tam się dzieje i pewne deklaracje no, są na wyrost po prostu, tak, i lepiej ich nie deklarować.
Bardzo dziękuję. Pan profesor Radosław Fiedler był gościem Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Kłaniam się nisko, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.